Świat jest odrażający, brudny i zły. Czy tylko świat Jeana Geneta? Ósmy dzień dwudziestych dziewiątych warszawskich spotkań teatralnych. Dziś balkon Agaty Dudy-Gracz z Teatru imienia Stefana Jaracza w Łodzi.
Jean Genet jest tak jaskrawy, tak cudownie bolesny, że dla mnie jest absolutnie Szekspirem dwudziestego wieku. Dlatego, że jest niezwykły, dlatego, że jest nienormalny, dlatego, że nie moralizuje, nie wygraża palcem i nie mówi tacy jesteście źli, niedobrzy, a powinniście być zupełnie inni. Dlatego, że pisze o tym, czego sam doświadczył i dlatego, że nie ma żadnych oporów. Nie ma czegoś takiego jak prawda, istnieje tylko prawda chwili, danego momentu.
Którzy są prawdziwi ci od nas?
Prawda, wiadomo, to jest takie hasło teatralne, musi być prawda na scenie, musi być prawda, aktor musi być prawdziwy i generalnie mówimy o prawdzie, mówimy o człowieku. On mówi gówno prawda.
Chodzenie na trzynastocentymetrowych szpilkach jest po prostu masakrą. Przez dwa miesiące ja myślałem, że umrę. Do tej pory mam skurcze w nogach, jak, jak był jakiś dłuższy okres nie chodzę. No to, to bardzo, bardzo ciężka robota, przynajmniej jeśli chodzi o, jeśli chodzi o Carmen i, i o mnie, więc to od samego początku jakby weszły, weszły szpilki, no a potem podglądanie koleżanek. To też ja robię to najlepiej jak umiem, a, a nigdy w życiu się nie widziałem tak naprawdę. Nigdy nie widziałem, ile w tym jest kobiecości, a ile w tym jest takiego jakiegoś czynnika męskiego. Bliscy moi, którzy byli pierwszy raz, pamiętam, na premierze, nie poznali mnie.
On mówi o sprzedawaniu zasad, duszy, moralności i o tym, że każdy z nas ma w sobie kurwę. On w cudowny sposób bawi się konwencją teatralną, wpuszczając ludzi w sytuacje najbardziej dramatyczne, yy, ekstremalne. Co chwilę mówi, o nie, jesteśmy w teatrze, to nie była prawda, to było tylko na niby. Wszystko to jest udawanie. Przy nim awangarda to naprawdę, tak awangarda teatralna, czy jakakolwiek plastyczna, to jest absolutna staruszka.
Ja nie mogłam się powstrzymać i dokonałam pewnych zmian. Mam wrażenie, że on nie do końca ufał aktorowi. To znaczy opisywał wszystko tak szczegółowo, że nie pozwalał na dziejstwo. Starałam się nie, za, nie zasypać sceny mięsem i żeby jednak aktorzy nie mówili kurwa co drugie słowo. No ale jak ma być dosadnie, no to musi być dosadnie. Nie może wrzasnąć przez pół sceny drap i chruście, no bo wtedy nie wiadomo w ogóle, w jakiej epoce jesteśmy.
Szkoda, że nie mogła mnie pani wtedy widzieć, kiedy stałam ze stopą na głowie węża.
W teatrze się nie da opowiedzieć, dlatego że teatr to jest miniaturka świata. I zawsze, kiedy będziemy próbowali pokazywać mechanizmy teatralne, czy będziemy po- próbowali pokazywać teatr jako taki, to zawsze będziemy pokazywali życie.